Jaki czeka cię los? Jaki cię czeka?
Za nami Maciej Balcar. Drodzy Państwo, przechodzimy teraz do zapowiadanej rozmowy, a w studiu witam Seweryna Kaczmarczyka z Targanic. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Zajmiemy się nietypową wyprawą, rowerową wyprawą do Chin, tak w skrócie, tak?
Tak, dokładnie, do Chin, a może dalej. To będzie zależało wszystko od kondycji psychicznej i fizycznej.
Tak, Seweryn, jedziesz z kolegą, z Grzegorzem Kubikiem, którego pozdrawiamy, nie mógł dzisiaj być z nami, tak?
Dokładnie. Kolega Grzegorz jest bardzo zajęty dzisiaj i niestety nie mógł tutaj z nami, ze mną przybyć.
Mhm. No, chciałem się, wiesz, dowiedzieć i, i, i chciałem, żebyś przedstawił słuchaczom szczegóły tej wyprawy.
No.
Wyprawa rowerowa, Chiny macie na celowniku, ale zacznijmy może od podstaw, czyli od, od samego roweru. Kiedy, czy, czy, czy dużo jeździsz, czy wiele wypraw za tobą, skąd w ogóle zainteresowanie właśnie dwoma kółkami?
To może zacznę od zainteresowania.
Hmm.
To było tak, że po prostu kiedyś widziałem rowerzystów, którzy gdzieś tam jechali z takimi bagażami i zastanawiałem się, no fajnie by było tak przejechać się, jak oni to robią. Więc po prostu kupiłem rower. Kupiłem cały sprzęt, który potrzebowałem. I pierwsza moja wyprawa była dookoła Tatr. Później, rok później pojechałem z kolegą do Stambułu. Na następny rok pojechałem na Bałkany. I jeszcze w tym samym roku po Bałkanach pojechałem właśnie z kolegą Grzegorzem na wschód Polski.
Aha, czyli trochę wypraw już za tobą. Czego się spodziewałeś po tych wyprawach? Czy to rzeczywiście to było małe takie spełnienie marzeń, no bo jechać już gdzieś dalej, jednak trzeba się przygotować też trochę, tak?
No tak, czyli spodziewałem się, w sumie ciężko powiedzieć, bo to są... Znaczy chciałem spełnić swoje marzenia, to jest najważniejsze.
Aha. Czego się Hmm.
Chcę też pokazać, że na przykład, że można, że to nie jest tak, że pewne rzeczy są tylko dostępne dla ludzi, którzy mają dużo pieniędzy, że można podróżować za naprawdę niewielkie pieniądze, że świat stoi dla nas otworem, że on nie jest taki niebezpieczny, jak, jak pokazują go w telewizji.
Wystarczy tylko chcieć, tak?
Wystarczy chcieć.
Dobrze, to teraz zajmijmy się tym Chinami i, i przygotowaniem, i planowaniem trasy, bo od tego zaczęliście?
Mhm. Mhm.
Zaplanowanie trasy, mniej więcej?
Pierwszy pojawił się cel, cel Chiny, ponieważ po prostu Chiny cały czas się zmieniają. Jeszcze dziesięć lat temu były całkowicie, całkowicie inne niż tak jak teraz. Chciałbym też zobaczyć kulturę ujgurską, która po prostu jest dyskryminowana właśnie przez rdzennych Chińczyków. Dlatego właśnie obrałem sobie cel Chiny.
Mm, mm. I przez jakie kraje?
Słowację, Węgry, Serbię, Bułgarię, Grecję, Turcję, Gruzję, Armenię.
Iran, Turkmenistan, Uzbekistan, Tadżykistan, Kirgistan i Chiny. Jeżeli wszystko będzie dobrze, po mojej myśli, no to Azja Południowo-Wschodnia.
Mhm. No, w trasę znasz, widzę, na pamięć. Jak, jakimi drogami będziecie jeździć? Czy, czy to będą bardziej uczęszczane, czy też te mniej?
Czyli będziemy się starać właśnie tymi mniej uczęszczanymi, ponieważ tam jest ruch zdecydowanie inny niż tutaj. Ludzie mają tylko jedno prawo, kto większy, to ma pierwszeństwo, więc raczej będzie nam ciężko jeździć po takich głównych drogach. No jak nie będzie możliwości, no to niestety zostają właśnie te główne drogi.
Mhm, no tak. No jak to jest z noclegami? Czy macie jakieś plany, ile ich będzie?
Hmm, Właśnie nie mamy. Generalnie będziemy spać na dziko, czyli po prostu pojedziemy i takie miejsce, które nam się spodoba, to tam będziemy się rozkładać, raczej z dala od ludzi, ale jak coś, no to będziemy też pytać miejscowych osób. Może ktoś nas przygarnie, a jak nie, no to hostel. Najtańsze hostele na kilka dni, żeby po prostu, nie wiem, nabrać świeżości i ruszyć dalej w drogę.
Czyli pełna improwizacja.
No tak, inaczej się nie da, nie?
Tylko, tylko mapa i, i do przodu.
No tak, tylko że no nie będziemy się śpieszyć i gdzie nas zastanie noc, tam będziemy spali, o.
No to ciekawe, ciekawa taka wyprawa, która, którą wy planujecie, z tego co rozmawialiśmy jeszcze przed audycją, to w zasadzie nie zakładacie, że ta wyprawa ileś może trwać.
No.
Ile będzie trwać, tyle będzie trwać, tak?
No tak, no ciężko to zaplanować, cały czas coś się będzie zmieniało. Dlatego nie dajemy sobie żadnego limitu czasowego. Po prostu to psychicznie mogłoby nas wykończyć. Także pojedziemy od, od tak, po prostu przed siebie i do przodu.
Ruszacie w środę?
No tak, dokładnie, w środę.
No, to jeszcze dwa dni, a potem wyprawa. Coś o sprzęcie, czy mógłbyś powiedzieć, co trzeba zabrać ze sobą na taką wyprawę?
No to na pewno namiot, który będzie potrzebny, jakaś karimata, czy na przykład mata samopompująca, dobry śpiwór, bo jednak będą się zdarzać zimne noce, kuchenka, raczej preferowałbym na każde paliwo, bo z gazem jest problem w innych częściach świata. Na pewno jakieś ubrania, to już każdy musi sobie sam dobrać pod siebie. Części zapasowe do roweru, typu jakieś dętki, łatki, klucze, na pewno łańcuch i myślę, że jakiś sprzęt elektroniczny typu laptop, żeby się komunikować z rodziną, albo żeby po prostu wrzucać jakieś zdjęcia na internet.
No tak, bo też stronę internetową macie, tam będziecie, będziecie na bieżąco wszystko umieszczać, tak?
Tak, tak, mamy stronę internetową i co jakiś czas będą pojawiać się wpisy i wrzucę też jakieś zdjęcia.
Mhm. Jaki jest adres strony?
Rowerowe podróże, rowerowe, pauza, podróże, kropka blogspot
Mhm.
Aha.
Kropka P L. Albo, albo com, albo P L.
Aha, rozumiem, jasne.
No.
Będzie można śledzić na naszej stronie internetowej nowiny Andrychów kropka e u. Umieścimy informację oczywiście o tym, że jedziecie i że śledzić was w zasadzie można, bo będziecie podawać aktualną sytuację. Ruszacie dwudziestego piątego marca, środa, przynajmniej taki jest plan, czyli powrót w zasadzie nie wiadomo kiedy, tak?
No nie wiadomo. Po prostu no mniej więcej to może być nawet rok, półtora roku.
Tak mniej więcej.
Ciężko powiedzieć.
Aha, no, czyli wyprawa życia przed wami.
No tak.
<laughs> Czego można, czego można życzyć?
Wiatru w plecy, wiatru szerokości i bezpieczeństwa na drodze.
Mhm. No to tego też życzymy. Powodzenia, szczęścia też przy okazji, no i tych widoków, poznania kultur, tak? Wszystko, wszystko to przed wami.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Seweryn Kaczmarczyk gościł w studiu Twojego Radia Andrychów. Podróż życia już za dwa dni. Tobie i Grzegorzowi jeszcze raz powodzenia. Dziękuję.
Dziękuję.